Witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. Myślę, że mamy wszyscy ogromne szczęście, że w ten wieczór święta Świętej Rodziny możemy być tutaj, w tej wielkiej rodzinie tych, którzy zostali w jakiś sposób wybrani, przyjęli Państwo zaproszenie na dzisiejszą mszę i koncert muzykalnej rodziny Pospieszalskich, a być może ktoś czytał na portalu afirmacje.info o tej inicjatywie. To nowiutki portal, on się urodził tuż przed Panem Jezusem, bo w Wigilię wystartował. Czy tak, Janku? Chyba tak, w Wigilię, więc tuż, tuż przed, ale myślę, że to doskonała data. 24 grudnia Anno Domini 2022, żeby wystartowało takie dzieło. Przeżyjmy ten wieczór najpiękniej, jak możemy. Takie święto chyba najlepiej spędzać właśnie tutaj.
Właśnie zakończyła się msza święta w pięknym, wyjątkowym, szczególnie dla Polaków miejscu w Bazylice Świętego Krzyża w Warszawie oraz również w wyjątkowym dniu w Święto Świętej Rodziny. Msza święta w intencji polskich rodzin oraz w intencji nowej inicjatywy medialnej dla polskich rodzin i o rodzinach, inicjatywy portalu Afirmacja Info.
Szanowni Państwo, Święto Świętej Rodziny to idealny moment, aby afirmować te wartości, o których chcemy mówić jako portal Afirmacja. Tak jak dzisiaj wspominamy świętą rodzinę, która mierzyła się z wieloma problemami, z wieloma zagrożeniami, tak dzisiaj polskie rodziny również mierzą się z wieloma zagrożeniami. Ale portal Afirmacja to coś więcej. To nie tylko wykazywanie tych zagrożeń, to też wskazywanie alternatywy. O tym będziecie mogli Państwo przeczytać na portalu Afirmacja, a jak Państwo słyszą, za nami rozpoczyna się koncert. Zapraszamy. Święto Świętej Rodziny to idealna okazja, żeby rozpocząć afirmację. Dlaczego?
Tak, to jest taki moment, gdzie możemy pod opiekę Świętej Rodziny oddać nasze dzieło, nasze starania, nasz projekt, który raczkuje, ale będzie się rozwijał, będzie rósł. No, to wymaga czasu i ciężkiej pracy, ale też błogosławieństwo, o które dzisiaj modliliśmy się. Najpierw na mszy świętej, a później koncertem i cieszymy się, że tak wielu ludzi przyszło.
Portal Afirmacja, no myślę, że on wie, bardzo dobrze ujmuje to ten tytuł, tak? Ujmuje tytuł, że afirmacja, afirmacja rodziny, afirmacja wiary, afirmacja życia, tak? To wszystko, że tak powiem, w sensie szukamy tego pozytywnego fundamentu dla działań, dla postaw, dla formacji, dla edukacji, no bo on jest jakby najważniejszy.
Ci zawołaj, niechaj wstawają, czuwa i Mikołaj, niechaj wypędzają.
Obecnie przeżywamy czas ogromnego kryzysu jakościowego i ilościowego rodziny. Mamy bardzo silną presję kulturową i potrzebujemy skonsolidować wysiłki, potrzebujemy skonsolidować treści, tak żeby ludzie, którzy szukają informacji, którzy szukają wsparcia, którzy szukają czasami nawet, myślę, pewnego zaplecza, tak? Chodzi o to, żeby się nie czuli samotni, żeby wiedzieli, gdzie mają trafić.
Hej, dzień narodzenia Syna jedynego, Ojca Przedwiecznego, Boga prawdziwego. Wesoło śpiewajmy, chwałę Bogu dajmy, hej, kolęda, kolęda.
Dzisiejszy koncert Rodziny Pospieszalskich, koncert kolęd, ma wymiar przede wszystkim religijny, ale nie tylko, szanowni państwo, również ten patriotyczny. Z jednej strony dlatego, że sama kolęda w historii Polski bardzo się kojarzy z przekazywaniem z pokolenia na pokolenie właśnie patriotyzmu.
Słyszymy kolędy w tradycyjnych aranżacjach, ale też w aranżacjach latynoskich, a przede wszystkim słyszymy bardzo dużo tradycyjnej polskiej ludowości. I tak dzięki temu na przykład w kolędzie Dzisiaj w Betlejem słyszeliśmy zarówno tradycyjnego polskiego mazura, jak i stylizowanego mazurka Fryderyka Chopina.
Największym marzeniem Pana Jezusa i Jego staraniem było to, żebyśmy wszyscy byli jedno. O to modlił się przed swoim pójściem na krzyż. Jesteśmy w Bazylice Świętego Krzyża. Pan Jezus narodził się z myślą o tym, żeby nas zbawić i zgromadzić nas w jedno. I myślę, że w tej jedności, która tu się dokonuje, także dzięki temu koncertowi, jest droga naszego zbawienia.
Afirmacja jest potrzebna, bo afirmację trzeba przeciwstawić zniszczeniu, które No jest wszechobecne i coraz, coraz silniejsze. To widać właściwie w całej przestrzeni publicznej.
Natalia Pospieszalska, jak wrażenia po dzisiejszym wydarzeniu?
No właśnie, jeszcze jestem trochę w koncercie, no ale wspaniale było zobaczyć tak dużo ludzi bliskich i nieznanych, ale tak po brzegi wypełniony kościół, tak piękny kościół i tak ważny. No wielki zaszczyt, też duża radość dla nas i szczęście być tutaj dzisiaj.